Strzec dobrego imienia służby.
Zostałam funkcjonariuszem, bo już dawno o tym marzyłam. To było takie marzenie z podstawówki.
Jest to rzecz konieczna. Potrzebujemy funkcjonariuszy.
I pod koniec już magisterki wiedziałam, że chcę wstąpić w szeregi Straży Granicznej.
Spotykamy się dzisiaj na uroczystej zbiórce, aby w szeregi naszej formacji przyjąć nowych 69 funkcjonariuszy.
Szanowni Państwo, za chwilę nasi młodzi koledzy wypowiedzą słowa roty ślubowania. Z zaszczytu złożenia ślubowania na sztandar dostąpią szeregowi Iwaniuk Adam, Lisowska Wiktoria, Huzarczuk Krystian i Siwiec Gabriela.
Pododdziały baczność na lewo, patrz! Poczet sztandarowy na ramię, broń! Przed front szyku, wystąp! Poczet, stój! Funkcjonariusze wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar. Przed front szyku, wystąp!
Zwrot.
Do ślubowania!
Ja, obywatel Rzeczpospolitej Polskiej.
Ja, obywatel Rzeczpospolitej Polskiej.
Świadom podejmowanych obowiązków funkcjonariusza Straży Granicznej.
Świadom podejmowanych obowiązków funkcjonariusza Straży Granicznej.
Ślubuję.
Ślubuję.
Służyć wiernie narodowi polskiemu.
Służyć wiernie narodowi polskiemu.
Mając zawsze na względzie interes państwa polskiego.
Mając zawsze na względzie interes państwa polskiego.
Ślubuję.
Ślubuję.
Stać nieugięcie na straży niepodległości i suwerenności.
Stać nieugięcie na straży niepodległości i suwerenności.
Oraz strzec nienaruszalności granicy państwowej Rzeczpospolitej Polskiej.
Oraz strzec nienaruszalności granicy państwowej Rzeczpospolitej Polskiej.
Nawet z narażeniem życia.
Nawet z narażeniem życia.
Ślubuję.
Ślubuję.
Ściśle przestrzegać zasad Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej.
Ściśle przestrzegać zasad Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej.
I obowiązującego porządku prawnego.
I obowiązującego porządku prawnego.
Oraz ofiarnie i sumiennie wykonywać powierzone mi zadania.
Oraz ofiarnie i sumiennie wykonywać powierzone mi zadania.
Przestrzegać dyscypliny służbowej.
Przestrzegać dyscypliny służbowej.
Wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Dochować tajemnic związanych ze służbą.
Dochować tajemnic związanych ze służbą.
Strzec dobrego imienia służby.
Strzec dobrego imienia służby.
Honoru i godności.
Honoru i godności.
A także przestrzegać zasad etyki funkcjonariusza Straży Granicznej.
A także przestrzegać zasad etyki funkcjonariusza Straży Granicznej. Tak mi dopomóż Bóg!
Po ślubowaniu! Funkcjonariusze wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar do szyku. Stąp!
Zwrot.
Pododdział baczność! Na prawo! Patrz! Poczet sztandarowy do szyku. Stop! Poczet. Lewo. Zwrot. Na prawo. Patrz. Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Witam w szeregach Straży Granicznej.
Módlmy się. Bóg, który powołał was do służby w Straży Granicznej, niech wam udzieli swego błogosławieństwa, byście mogli godnie i z honorem reprezentować naszą Ojczyznę i profesjonalnie strzec bezpieczeństwa jej granic. Nasz Pan Jezus Chrystus, który do końca nas umiłował, niech sprawi, żebyście pełniąc zaszczytną służbę na granicy, w razie potrzeby dla Rzeczypospolitej byli zdolni oddać i poświęcić nawet własne życie. Duch Święty, Duch męstwa i rady, niech wam pozwoli godnie i z honorem wypełniać wasze obowiązki w służbie granicznej. Na owocną, skuteczną i bezpieczną służbę na granicach naszej Ojczyzny niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Módlmy się. Boże mocny, który w ręku trzymasz ludzi, nie pomnij na grzechy nasze, a wzmocnij w wysokości siły Twojej i pobłogosław tych oto funkcjonariuszy, młodych synów i córki naszej Ojczyzny. Daj im światłość, śmiałość myśli i serce nieustraszone, aby w cieniu tego sztandaru z odwiecznym hasłem Bóg, honor, Ojczyzna podążali jak pod obroną świętych i dochowali ślubowania do końca życia. Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i miłość Boga Ojca w łączności Świętego Ducha niech będzie z wami wszystkimi. Amen.
Dzisiaj ślubowanie składało 69 funkcjonariuszy. Są to osoby, które rozpoczynają przygodę ze Strażą Graniczną. Te osoby już niedługo trafią do jednego z ośrodków szkoleń, gdzie odbędą szkolenie podstawowe, a potem przyjadą pełnić służbę na jednej z placówek na granicy zewnętrznej, czyli na granicy z Białorusią. Cały proces rekrutacyjny przebiega niezwykle szybko. Rekordziści są w stanie całą tą rekrutację przejść w ciągu 3 miesięcy. No, natomiast trzeba się przygotować na pewno, czyli przygotować się do zdania egzaminów sprawnościowych, do przystąpienia testu z wiedzy ogólnej, testu językowego. Cała rekrutacja podzielona jest na 2 etapy. No i po pomyślnie zdanych egzaminach, po pomyślnie zdanej komisji lekarskiej osoby są przyjmowane w szeregi funkcjonariuszy Straży Granicznej.
Nazywam się Marzena Orzechowska. Zostałam funkcjonariuszem, bo już dawno o tym marzyłam. To było takie marzenie z podstawówki. Myślałam o tym od bardzo dawna, więc postanowiłam spróbować. Egzaminy były trudne, ale udało się. Jestem z tego bardzo szczęśliwa i zadowolona, że mogę tutaj być dzisiaj w tym miejscu.
Sierżant sztabowy Kamil Szkiłądź, placówka Straży Granicznej w Krynkach. Postanowiłem, że przystąpię do tej formacji głównie ze względu na obecną sytuację, jaka panuje na granicy. Chciałbym wykorzystać swoje doświadczenie i umiejętności pomocy kolegom, którzy na co dzień zmagają się z trudną służbą, jaka jest obecnie na granicach Rzeczypospolitej Polskiej. Co prawda już raz odbyłem uroczystość ślubowania do innej służby, aczkolwiek w dniu dzisiejszym również czułem duże emocje związane ze ślubowaniem, ponieważ uważam, że jest to bardzo ważna chwila w życiu każdego funkcjonariusza i warta zapamiętania.
A jak rodzina przyjęła to, że wstąpił pan właśnie do służby?
Małżonka przyjęła bardzo pozytywnie, liczy się z tym, że będzie to związane z pewnymi sytuacjami, takimi jak święta, które będzie trzeba spędzić w służbie. Aczkolwiek jest na to gotowa, ponieważ wyznaje podobne wartości jak ja i wie, że jest to rzecz konieczna. Potrzebujemy funkcjonariuszy, aby móc sprawnie działać na terenie granicy państwowej.
Jeżeli mówimy o pierwszych zarobkach, czyli takich na rękę, które dostają osoby zatrudnione czy przyjęte do służby w Straży Granicznej, to jest to około 5100. Po przebytym szkoleniu, czyli po tych kilku miesiącach zdobytych umiejętności na jednej ze szkole Straży Granicznej, ta kwota wzrasta i wynosi ponad 5,5 tysiąca złotych. Oczywiście wszystko jest zależne od tego też, czy ktoś wcześniej miał jakiś staż służby, czy nie, ale tak mniej więcej to wygląda.
Brutto czy netto?
Netto, mówimy tu o zarobkach na rękę.
A ile obecnie funkcjonariuszy służy w Podlaskim Oddziale Straży Granicznej?
W Podlaskim Oddziale Straży Granicznej służbę pełni ponad 2000 funkcjonariuszy. To ślubowanie dzisiaj, te osoby, które dzisiaj składały swoje ślubowanie, można powiedzieć, że to jest największa grupa od kilku lat, która została przyjęta do Straży Granicznej. To już trzecie w tym roku ślubowanie, ale kolejne jeszcze przed nami w grudniu. Także osoby, które chcą przyjąć się w szeregi Straży Granicznej, jak najbardziej zapraszamy. W tym roku właściwie mamy rekordową liczbę przyjęć do służby, ponad 200 osób, ale liczymy na to, że następny rok też będzie owocny dla nas i tych chętnych tak samo dużo jak w tym roku będzie przychodzić do nas i jest zainteresowanych służbą w Straży Granicznej.
Magdalena Maksimiuk.
I skąd pani jest?
Jestem z Pulsz. To jest miejscowość Pulsze w powiecie bielskim. Chciałam coś zmienić w swoim życiu. Stwierdziłam, że to jest ostatni moment na to, żeby coś zmienić, żeby zacząć się trochę rozwijać, żeby zupełnie zacząć coś nowego. W poniedziałek przyjeżdżamy na studia, bo dostałam się na studia do Koszalina, do Wyższej Szkoły Straży Granicznej, więc też z grupą 5 osób, piątka nas jedzie na studia, więc zupełnie przewróciło się nasze życie do góry nogami. Jest to nowy etap w życiu. Mam nadzieję, że duży rozwój zawodowy, duży rozwój osobisty, duże możliwości.
Jak pani jako mama przyjęła tę wiadomość, że córka będzie funkcjonariuszką Straży Granicznej?
Przyjęłam to, przede wszystkim to jest dla jej dobra. Ona zadecydowała. Dla mnie po prostu jest żal, że pojedzie na 3 lata i tylko 2, może 3 razy do roku będzie w domu. Po prostu.
Cieszę się, że córka zdecydowała się wreszcie zmienić swoje życie i ma ambicje osiągnąć w życiu jakiś cel i wyższe stanowisko i wyższy status społeczny. Pomimo, że z drugiej strony trochę martwię się ze względu na niebezpieczeństwo tej służby, no ale to jej wybór i mam nadzieję, że wszystko dobrze się ułoży.
A czym się pani wcześniej zajmowała?
Pracowałam w sklepie ogólnobudowlanym. Tam u siebie w miejscowości. Pracowałam tam ponad 10 lat. Była to fajna praca z fajnymi ludźmi, ale to już był czas na zmianę.
To moje marzenie zawsze było.
To było pana marzenie?
Tak.
I po ilu latach się spełniło?
Po ilu? Po 40.
A czym się pan wcześniej zajmował?
Miałem swoją działalność gospodarczą.
Dzisiaj co pan czuł, składając przysięgę?
No dumę. Dumę. Na pewno.
To tata będzie funkcjonariuszem Straży Granicznej. Cieszysz się, czy jest ci trochę smutno?
Cieszę.
Cieszysz się? Jesteś dumny z taty?
Tak.
Nie, myślę, że mąż bardzo tak ze wszystkim podchodzi stabilnie, także jestem spokojna, ale też dumna, no jak cała rodzina.
Szeregowy Wołyniec Daniel. Przede wszystkim wstąpienie w szeregi Straży Granicznej przekonało mnie stabilne zatrudnienie i chęć służenia ojczyźnie.
Nazywam się Gabriela Siwiec, jestem z Białegostoku. Zawsze lubiłam uprawiać sport, jak i pomagać innym ludziom. Służba w Straży Granicznej jest z pewnością dla mnie. Jestem również studentką. Studiuję kryminologię, bo chcę się coraz bardziej udoskonalać w tym, co robię i być coraz lepszym funkcjonariuszem.
Czy egzaminy były trudne?
Egzaminy na pewno są wymagające, trzeba się do nich przygotować, ale jak się przygotujemy, to na pewno damy sobie radę.
Szeregowy Beata Naszkiewicz. Ale już wybierając studia, myślałam o służbach. Pod koniec magisterki stwierdziłam, że Straż Graniczna. No a obecna sytuacja to już w ogóle tak skłoniła nas do tego, mnie do tego, żeby wspierać kolegów na granicy. Często padają pytania, czy się boję. Jestem świadoma tego, do jakiej służby się zaciągnęłam. Mam męża, który też pracuje w straży, służy w Straży Granicznej. No i wiem tak naprawdę, na co się pisze.